Kiedy ty się w końcu ożenisz? Jak będzie śnieg w maju? Otóż Jezus chciał, żeby nie było falstartu. Efektem halo albo efektem aureoli, kiedy była sprawa księdza Jerzego bardzo głośna i oby tylko tak się nie skończyło, mam nadzieję. Miałem kiedyś wujka, który dość długo chodził w stanie kawalerskim. Rodzina i przyjaciele często pytali go, kiedy ty się w końcu ożenisz? On tylko zdawkowo i z uśmiechem odpowiadał, jak będzie śnieg w maju. Wyobraźcie sobie, że po jakimś czasie poznał miłość życia i w roku, w którym się żenił, faktycznie padał śnieg w maju. Ja tego nie pamiętam, ale ta historia krąży wśród anegdot rodzinnych. No i można by zapytać, co to jakiś prorok, zbieg okoliczności? Tak czy inaczej, ludzie chętnie kojarzą to wydarzenie właśnie z tamtym nadzwyczajnym śniegiem w maju, bo przecież w maju raczej się śniegu nie spodziewamy. Nie jest to niemożliwe, ale jednak niezwykle rzadkie. Jak się zdarzy, to na pewno odnotujemy to w pamięci. W dzisiejszym pierwszym czytaniu mamy coś podobnego. Słyszymy tutaj słowa otuchy dla wygnańców w Babilonii. Ustami proroka Izajasza Bóg mówi do nich: słuchajcie, oto już nadchodzi odmiana waszego losu. Bóg wreszcie wyzwoli was. Jak to poznacie? Będą temu towarzyszyć spektakularne zjawiska. Zjawiska takie jak otworzą się oczy niewidomemu, głusi zaczną słyszeć, chromy wyskoczy jak jeleń, nagle będzie w pełni sprawny fizycznie i tak dalej. Nie są to rzeczy niemożliwe, ale przyznajmy, że zdarzają się bardzo rzadko. I właśnie przy pomocy takich obrazów Bóg jakby chce dookreślić to, że faktycznie owo zbawienie, które przychodzi od Niego, już się dzieje. O ile te słowa otuchy miały podnieść na duchu tamtych wygnańców w Babilonii, o tyle ludzie z czasów Pana Jezusa rozumieli je jeszcze szerzej. Rozumieli je jako no taki widomy znak. Kiedy to się zacznie spełniać, to będzie taki widomy znak, że Mesjasz jest wśród nas, że nasze zbawienie jest już bardzo blisko. Pamiętacie być może taką scenę, kiedy święty Jan był już w więzieniu i słyszał o Jezusie, o Jego cudach, o Jego nauczaniu, ale jakoś brakowało mu tam radykalizmu takiego mesjańskiego. I wysłał do Jezusa swoich uczniów z zapytaniem, czy to ty jesteś owym Mesjaszem, czy innego mamy się spodziewać? No bo w ogóle jakoś nie bijesz tutaj kłonicą wszystkich wrogów narodu wybranego i tak dalej. Mało radykalizmu w tobie. Jezus mówi do nich tak: powiedzcie Janowi, on to na pewno zrozumie, że oto głusi słyszą, niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą i tak dalej. Tylko to mu powiedzcie. W ten sposób nawiązuje właśnie do tego czytania i Jan będzie wiedział. Jan już będzie wiedział, co zrobić z tą wiedzą. I faktycznie, no, Jan pewnie przed śmiercią jeszcze uspokoił się, że oto Mesjasz jest z nimi. Ale właśnie przy pomocy takich znaków Jezus dookreśla swoją misję. Wszystkie cuda, które robił, nie polegały przecież na tym, żeby zachwycać ludzi jakoś tak jak pan Twardowski, zachwycać, yy, prawda, i tak dalej. Bynajmniej. Nie polegały na tym, żeby kogoś wbić w zdumienie, ale miały być dopowiedzeniem do tego wszystkiego, co mówił i do tego wszystkiego, kim był. Dlatego w dzisiejszej Ewangelii słyszymy również o jednym spektakularnym cudzie. To ciekawa rzecz, że Pan Jezus poszedł w okolice Tyru i Sydonu, dzisiejszy Liban, a potem wracał jakoś chyba przez Syrię dzisiejszą, tak, żeby znaleźć się po wschodniej stronie Jeziora Galilejskiego, tak zwanym Dekapolu, czyli takim obszarze dziesięciu miast, które związane były sojuszem, tak jak nasza Hanza między innymi. I tam to była ziemia pogan. Co tam Jezus robił, pobożny Żyd? Normalnie Żydzi o własnej woli to się tam nie zapuszczali na ziemię pogan. Już jak musieli, to Jezus tam właśnie się udał i tam właśnie, zdaje się, przyprowadzają mu głuchoniemego. E, tak naprawdę chodzi o człowieka, który nie słyszał i miał potężne trudności z mówieniem. E, po prostu te dwa zmysły, słuch i mowa, one, one są ze sobą sprzęgnięte, zależne od siebie, prawda? No więc nic dziwnego, że nie słysząc albo bardzo słabo słysząc, miał niewykształcony aparat mowy, to znaczy no, nikt go nie mógł zrozumieć. I teraz przyprowadzają mu jacyś pewnie jego przy, przyjaciele. I to jest bardzo ciekawy wątek w tej Ewangelii, ponieważ są tutaj osoby trzecie, którym bardzo zależy na przyjacielu. To jest coś, jeden z takich wątków, które w Kościele na co dzień mamy, do, z którym mamy na, na co dzień do czynienia, bo na przykład każda modlitwa powszechna to jest nic innego jak takie właśnie wstawianie się osób trzecich, czyli nas, za innymi jeszcze ludźmi. Yy, bardzo często. To jest działanie w imieniu kogoś, modlitwa za kogoś. Yy, tutaj w tym wypadku no, konkretne działanie, przyprowadzenie chorego do Jezusa celem prośby, z prośbą o to, by go uzdrowił. Czyli ta, ta jakby to, to działanie osób trzecich jest nie bez znaczenia. I kiedy my na przykład prosimy kogoś o modlitwę, to naprawdę to ma sens. No, oczywiście możemy prosić kogoś, żeby nas przedstawił komuś jeszcze innemu i w ten sposób był wstawiennikiem. Tak, to prawda. Natomiast tutaj mówimy o takim oczywiście wymiarze duchowym. Jeśli modlimy się za kogoś, wstawiamy się za kimś w niebie, jeśli prosimy także naszych wstawienników w niebie, którymi są święci i aniołowie, to to ma sens i to już jest jakby wpisane w pewną logikę wiary, która jest obecna w Nowym Testamencie.
Ale Pan Jezus, zauważcie, że też no, nie, nie szczędzi środków. To znaczy, po pierwsze, bierze tego człowieka z dala od tłumu. W tej kulturze to jest bardzo trudne. Tam wszyscy się znają nawzajem. Jeśli my myślimy, że w małej miejscowości wszyscy wszystko o sobie wiedzą, to w tamtej kulturze to było jeszcze zwielokrotnione w każdym środowisku. Nikt nie miał problemu z tym, żeby jeden obok drugiego stał. Ta przestrzeń, że tak powiem, ta bezpieczna wokół nie liczyła się tak bardzo. Ludzie wszystko o sobie wiedzieli, raczej trudno było o prywatność. Jezus zadbał o prywatność, jakby chciał być z tym człowiekiem sam na sam. Podziękował na chwilę przyjaciołom, którzy go przyprowadzili, ale jednocześnie chciał temu człowiekowi zafundować jakieś takie wyjątkowe doświadczenie. W oparciu o to doświadczenie zdaje się, że rodzi się jakaś cudowna relacja. I zobaczcie, że Pan Jezus normalnie mógł przecież uzdrowić go jednym słowem. Mógł przecież powiedzieć, proszę bardzo, bądź uzdrowiony. Mógł, nie wiem, nawet na odległość, dobrze, nie przyprowadzajcie mi go z daleka, dobrze, będziesz zdrowy. A jednak on sobie daje czas i tutaj wkłada palce w jego uszy, śliną dotknął mu języka, spojrzał w niebo, westchnął i rzekł do niego słowa po aramejsku efata, co znaczy dokładnie, tutaj mamy otwórz się, ale dokładnie oznacza to bądź otwarty, otworzony nawet, gdzie pojawia, zatem pojawia się forma taka bierna, nie, niedobrze to po polsku brzmi, ale chodzi tutaj na, jakby o sproszenie takiego, takiej Bożej łaski, która tego człowieka otworzy. Oczywiście w domyśle chodzi o to, że on miał zamknięte uszy, zamkniętą, zamknięte usta w tym sensie, że one no, nie mogły zgodnie z przeznaczeniem służyć temu człowiekowi, więc zostały mu otwarte, tak? Bądź otwarty, ale jednocześnie chodziło o to, otwórz się na inny zupełnie wymiar, otwórz się na mnie. Te słowa staną się później takie kluczowe dla, w całym opowiadaniu świętego Marka pod adresem apostołów, którzy są u boku Jezusa, którzy chodzą z Nim, ale oni no niby słuchają, ale nie słyszą. Jeszcze nie wiedzą, co o tym mówić, a jak mówią, to nie zawsze to jest mądre. Patrzą, a nie widzą. Hmm. No ale cały ten cud jest, polega na tym, jest odwołaniem znowu do tego pierwszego czytania Izajasza, z Izajasza, gdzie jest mowa o tym, że czasy mesjańskie, proszę bardzo, gdzie Mesjasz już będzie, one będą obfitować w takie właśnie wydarzenia spektakularne. I oto człowiek odzyskuje słuch i odzyskuje mowę. Wow, to się nie zdarza co dzień. To są rzeczy no, naprawdę rzadkie, żeby człowiek od urodzenia właśnie tak upośledzony mógł nagle po prostu funkcjonować normalnie w, w społeczeństwie. I co ciekawe, normalnie chciałoby się o tym mówić w nieskończoność. Ludzie są po prostu pod wrażeniem. Mamma mia, przecież to jest cudowne.
A Jezus im zabrania. I to jest kolejny taki ciekawy mo- motyw w Ewangelii według świętego Marka, tak zwany sekret mesjański. Jezus im zabrania. Tylko, proszę bardzo, nic nikomu nie mówcie. No ale ewangelista odnotował, że im bardziej im zabraniał, tym bardziej oni gadali. Tylko dlaczego Pan Jezus zabraniał o tym mówić? Przecież o dobrych rzeczach dobrze jest mówić, prawda? No przecież to o złych rzeczach plotkować nie wolno, ale o dobrych rzeczach należy mówić i to głośno. Otóż Jezus chciał, żeby nie było falstartu. Oni coś widzieli, coś słyszeli, ale jeszcze nie umieli połączyć tych wszystkich wątków. Widzieli, jak rozmnożył chleb, widzieli różne uzdrowienia w Kafarnaum, wskrzeszenia nawet, ale jeszcze nie umieli połączyć tych wątków. Jakby brakowało im jeszcze tego zasadniczego fundamentu. Wobec tego wszystkie wnioski, które mogli byli wyciągnąć na tym etapie, no były wadliwe. I mogliby go za chwilę, tak jak już chcieli wcześniej, obwołać królem, bo dawał im jedzenie, rozmnażał chleb. Mogliby go obwołać no, jakimś swoim przywódcą, ale nie o to chodziło Jezusowi. Dlatego zabraniał im mówić, żeby nie było falstartu. Dopiero w perspektywie zmartwychwstania wszystko miało się wyjaśnić i dopiero poukładać te wszystkie elementy, te pucle miały się złożyć w jeden fantastyczny obraz, kim faktycznie jest Jezus i o co tutaj chodzi. Ale na razie nie tylko ich uszy, ale oczy są jakby na uwięzi, żeby przypomnieć apostołów, którzy szli do Emaus w dzień zmartwychwstania. No dobrze, ale skoro mowa już o tych zmysłach, które niestety nie służą tak jak trzeba by było, a jak już zostaną otwarte, to wtedy mm, zaczynają się po prostu zapalać różne czerwone i zielone lampki w głowie, a może już Mesjasz między nami jest, no to trzeba by jeszcze wrócić do drugiego czytania, które pochodzi z listu świętego Jakuba. Otóż ten list będziemy czytać przez kolejne niedzielę i w dzisiejszym fragmencie Jakub zwraca uwagę na coś, co my też już znamy, a, na, a co nazywa się efektem halo albo efektem aureoli. Efekt aureoli polega na tym, że jeżeli ktoś jest ładnie ubrany, jeżeli ktoś jest ładnie uczesany, jeżeli ładnie mówi, to jesteśmy skłonni przypisać mu o wiele więcej dobrych cech i umiejętności niż on ma w rzeczywistości. Politycy lubią wykorzystywać ten motyw, kiedy startują w kampanii, wtedy się szybko odchudzają, wtedy szybko dbają o swój wizerunek, noszą określony kolor koszuli i tak dalej, bo wiedzą, że jak cię widzą, tak cię piszą, prawda? A im zależy na dobrym wyborze. I oczywiście mogą być totalnymi nieukami, ale jeśli przedstawią się, prawda, proszę bardzo, nawet niewiele mówią, ale ładnie się pokażą, no to mamy wrażenie, że rozmawiamy z człowiekiem niezwykle kompetentnym. To jest tak zwany efekt aureoli. Święty Jakub mówi, że <laughs> zdiagnozował ten efekt już po prostu kiedy? No już dwa tysiące lat temu i mówi, przestrzega swoich adresatów, żeby nie sądzili po pozorach, żeby nie, nie sądzili, że ktoś, kto przychodzi w brudnej szacie, jest gorszym uczniem Chrystusa od tego, który przychodzi mm, elegancko ubrany, tutaj proszę bardzo, no taka aureola, no taki hmm, i wobec tego niech usiądzie na zaszczytnym miejscu. To jest po prostu niegodne chrześcijanina, bo chrześcijanin patrzy szerzej. Tutaj to nie jest jakaś klika, która faworyzuje tych, którzy się lepiej noszą, tylko jest to wspólnota, w której wszyscy mają takie samo miejsce, niezależnie od tego, jaką rolę pełnią w Kościele. Myśmy się przyzwyczaili, że, nie wiem, księża mają trochę bardziej zaszczytne miejsca. Nic bardziej błędnego. Księża są takimi samymi równoprawnymi członkami Kościoła jak świeccy. Ten podział na świeckich i, i duchownych oczywiście istnieje, ale nie polegał na tym, że świeccy są niżej stojącą kastą, a kastą wyżej stojącą są księża. Jeżeli ktoś, któryś duchowny chce sprawiać takie wrażenie, no to absolutnie nie jest to zgodne z tradycją Kościoła. W każdym razie mówi Jakub, przestrzega przed taką krótkowzrocznością, takim po prostu hołubieniem tych właśnie bogatych, dobrze ubranych, tych właśnie uleganie temu efektowi halo, a tym właśnie jakby odrzucaniem tych, którzy może nie dorastają do naszych oczekiwań albo gorzej wypadają w tym osądzie. Jakub zdaje się mówić, chrześcijanin to ktoś, kto patrzy całościowo, jakby poza to, co niesie ze sobą odzienie, sposób bycia. Chrześcijanin to ktoś, kto nie ulega pozorom, tylko ma szersze perspektywy. Nie jest zafiksowany na jakieś po prostu idée fixe, tylko ma szersze perspektywy. No i chyba o to właśnie chodzi, żebyśmy umieli patrzeć szerzej. I teraz zastanawiam się w świetle obecnych wydarzeń, no pewnie wszyscy widzieliście niedawno księdza Olszewskiego, którego wyprowadzano z, z więzienia, przywieziono. Ja, jak na to patrzeć, patrzeć szerzej? Ja się zastanawiam i co to za znak czasu jest, też chciałbym y, się dowiedzieć. Jestem ciekaw waszego zdania. Jestem ciekaw, co wy na ten temat myślicie, bo ewidentnie mnie to przypomina, przepraszam, może to zabrzmi trochę dziwnie, ale mnie to przypomina czasy, kiedy byłem jeszcze dzieckiem, a kiedy była sprawa księdza Jerzego bardzo głośna i oby tylko tak się nie skończyło, mam nadzieję. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Dariusz Iwański.